Przedsiębiorstwu Komunikacji Autobusowej z Gdyni z bazy przy ulicy Platynowej dziękujemy za nominację. Podejmujemy wyzwanie. Z naszej strony nominujemy, z racji tego, że na terenie naszej bazy w Żukowie działa od października ubiegłego roku serwis Solarisa, a tata Tosi pochodzi z Poznania, to nominujemy fabrykę autobusów Solaris Bus & Coach z Bolechowa pod Poznaniem. Dajcie czadu. Nominujemy jako drugich również chłopaków i całą obsługę Muzeum Techniki Wojskowej Gryf w Dąbrówce koło Wejherowa i redakcję portalu Kartuzy Info, żebyście mieli okazję napisać o sukcesie i udanej zbiórce funduszy dla Tosi. To co? Zaczynamy? Jedziemy! Dziewczyny przysiady, chłopacy pompki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Brawo!
Cześć, witajcie z autobusu. Ja dzisiaj nagrywam swój Gaszynchallenge. Moi koledzy z przewozu autobusowe Gryf dzisiaj nagrywają, pompują dla chorych dzieci w ramach Gaszynchallenge. Ja postanowiłem też spróbować. Dzisiaj nie mogę z nimi być na bazie, jestem w autobusie akurat w pracy, ale jest na to miejsce, jest czas, także zaczynamy. Zaczynamy. 10 pompek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Już chciałem 11 zrobić. Także w autobusie też można takie coś zrobić. W sumie nie liczy się jakość tych pompek, bo jakość moich pompek była amatorska, ale liczy się pomoc i dla mnie to jest najważniejsze, że mogę pomóc przez takie coś.